Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Lekkich Poniedziałków i dzisiaj znowu przyszedł czas na sezonowy produkt. Dynia, kiedy pojawia się na straganach, niestety oznacza, że lato powoli się kończy. Jest to typowo jesienne warzywo i jej sezon trwa od września do mniej więcej końca listopada. Niesamowitą zaletą dyni jest to, że jest bardzo trwała i można ją przechowywać tak naprawdę przez kilka miesięcy, a jeżeli chcemy się cieszyć dynią przez cały rok, to warto ją sobie zamrozić, na przykład pokroić w kostkę, czy też zamrozić po prostu puree z dyni. Jeżeli chodzi o dietetyczną stronę dyni, to jest warzywem niskokalorycznym, ponieważ w 100 gramach miąższu znajdziemy zaledwie 28 kilokalorii. Do tego jest bogata w błonnik, w składniki mineralne takie jak potas czy wapń, również kwas foliowy, no a przede wszystkim w antyutleniacze, czyli beta-karoten oraz witaminę E. Jeżeli chodzi o działanie przeciwutleniaczy, to będzie tutaj przede wszystkim dbanie o zmniejszenie ryzyka chorób serca, do tego dba o kondycję naszego wzroku, zmniejsza procesy zapalne i wzmacnia naszą odporność. Dynia jest warzywem łatwostrawnym, dlatego ma zastosowanie nie tylko w dietach na przykład odchudzających czy oczyszczających, ale również ma zastosowanie w różnych schorzeniach. I tak na przykład mimo to, że dynia ma dosyć wysoki indeks glikemiczny, to jest zalecana dla cukrzyków, ponieważ w 100 gramach tego produktu znajdziemy do 10 gramów węglowodanów, co jest naprawdę niską wartością. Jeżeli chodzi o zastosowanie kulinarne dyni, to jest bardzo szerokie, bo możemy ją spożywać i na surowo, i gotowaną, i pieczoną. Do tego świetnie nadaje się do zrobienia soków, fajnie komponuje się z sokiem marchewkowym, jabłkowym. Dla smaku można dodać cynamon lub imbir. Jeżeli chodzi o zastosowanie kulinarne, no to właśnie zupy, sałatki, dodatek do różnego rodzaju innych skrobiowych produktów, na przykład makaronu. Fajnie sprawdza się do pieczenia na przykład ciast, różnego rodzaju desery, musy można wykonać również z dyni, no i na przykład do pieczywa. A teraz zapraszam Was do kuchni i pokażę Wam swoje przepisy. Pikantna zupa dyniowa. Składniki na bulion: 2 marchewki, 1 pietruszka, kawałek pora i selera. Na pozostałą część zupy 700 g miąższu z dyni, 2 papryki, 2 ząbki czosnku, cebula, łyżeczka ostrej i słodkiej papryki w proszku, oliwa, sos sojowy i pestki słonecznika lub dyni lub grzanki. Zaczynam od przygotowania warzywnego bulionu. Marchewkę, pietruszkę i selera obieram, opukuję, razem z porem kroję na mniejsze części i wkładam do garnka. Zalewam nieco ponad litrem wody i zagotowuję. Dodaję przyprawy i zmniejszam ogień. Gotuję około 30 minut.
W tym czasie przygotowuję pozostałe składniki. Dynię obieram, paprykę oczyszczam, kroję w drobne części i odkładam na bok. Cebulę i czosnek siekam, a następnie podprażam w drugim garnku na łyżce oliwy. Następnie dodaję paprykę, miąższ z dyni i również delikatnie podsmażam, a później dodaję trochę wody i przez chwilę całość jeszcze duszę do miękkości. Następnie dodaję ugotowany bulion i gotuję jeszcze tak z 15 minut. Przyprawiam papryką. Daję zupie odrobinę ostygnąć, dodaję sos sojowy do smaku i na końcu blenduję. Podaję zupę krem posypaną prażonymi pestkami. Paluszki dyniowe. Składniki: dynia, oliwa z oliwek, sezam i przyprawy. Dynię obieram i kroję w równe paski na kształt frytek. Pokrojone kawałki układam na blasze do pieczenia i skrapiam niewielką ilością oleju z przyprawami. Następnie posypuję sezamem i frytki wstawiam do rozgrzanego do 220 stopni piekarnika na około 20-30 minut. Będzie to szybka w wykonaniu i przepyszna przekąska, która z powodzeniem zastąpi chęć na coś mniej zdrowego do podjadania. Wypróbujcie na spotkaniach ze znajomymi. Smacznego! Pamiętajcie o tym, że dokładny przepis oraz proporcje składników są zawsze dostępne na blogu StylowoTV. W komentarzu dajcie mi znać, jakie są Wasze ulubione przepisy na dynię, bo chętnie poeksperymentuję w kuchni i spróbuję czegoś nowego. A jeżeli chodzi o przyszłe odcinki, to pojawią się różne porady i pomysły dla osób, które już niestety kończą wakacje i muszą wracać do szkoły czy też na uczelnię. Także mam nadzieję, że będziecie czekać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!